Siemanko, z tej strony Podkarpacki Hodowca Zwierząt. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie unboxing kwasomierzu, a następnie przejdziemy do e, próby glebowej. I dobra, zaczniemy tak na szybki, to będzie taki szybki unboxing. Kwasomierz zamówiłem za jakieś dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, razem z przesyłką wyszło około dwudziestu, trzydziestu sześciu złotych, także, także nie jest dużo. To jest jakby, mam powiedzieć, taki najzwyklejszy ogólny kwasomierz z płynem Heliga. Tak on się prezentuje. Jak tutaj jeszcze szybko go odpakujemy. Tak prezentuje się sama, sama płytka, tak. W zestawie mamy też y, oczywiście łopatkę do nabrania próby glebowej i znajduje się także płyn Heliga o ilości, chwilka, ile tu będzie? A myślę, że około cztery, o, około jest tu nawet napisane czterdzieści mililitrów i z tego co wyczytałem na aukcji, yy, ten płyn ma starczyć na około czterdziestu próbek badawczych. Tutaj nawet mamy napisaną, napisany sposób użycia, jeśli ktoś by chciał sobie przeczytać, to proszę bardzo. Z drugiej strony no to jest tylko napisane kwasomierz glebowy pH test. I słuchajcie, no tak to się prezentuje, tak, taki, taki zestaw. I co, chyba nie ma co dłużej przedłużać, więc za-, przejdziemy do pobierania gleby. Ok, jesteśmy już na polu, z którego będziemy pobierać glebę. Słuchajcie, pole ma powierzchnię jednego hektara i z takich rzeczy, które powinien wiedzieć ktoś, kto chce właśnie pobrać próbę gleby do badania. Na początku odległość od brust lub innych pól musi wynosić około pięciu metrów, bo wiadomo, gdzieś przy drodze, przy między tego nawozu może się sypnąć oczywiście więcej. Druga sprawa, nie można pobierać z miejsc, na których były kopce, kretowiska. Tak? Glebę pobieramy również z profilu glebowego od zera do dwudziestu centymetrów, tak?
Waga jednej właśnie takiej próbki y, musi ją wynosić około, jeśli dobrze pamiętam, pięćset gram. Maksymalna wielkość pola na jedną próbę badawczą, tak? Na po prostu na próbę może wynosić maksymalnie cztery hektary i oczywiście y, pobiera się y, względem schematów. Jeśli uda mi się, to wkleję wam teraz właśnie tutaj w filmie, ale także podam, podam wam też w opisie filmu link do P D F-u, żebyście mogli sobie przeczytać. I co? I jeszcze jedna sprawa to taka, że yy, z, z, pobieramy do dwudziestu właśnie yy, próbek. Chodzi mi właśnie o to, aby z jednego pola, z którego chcemy pobrać, wydobyć dwadzieścia razy glebę, tak? Jeśli dobrze to rozumiecie, tak? Także co, ja nie będę was tutaj męczył, żeby was, wam pokazywać, jak wykopuję dołki. A, i oczywiście, dobra. Yy, czy można? Ja akurat będę robił to yy, szczychówką, ale można robić także, jak widziałem, niektórzy używają wierteł, tak? Ale także jest yy, laska Egnera, jeśli dobrze pamiętam. Można też nią wydobywać. No ja akurat dzisiaj padło na szczychówkę, więc tym będę wykopał dołki i pobierał glebę. Także ja już nie przedłużam i widzimy się, jak już będę miał pobraną glebę. Ok, już mam tutaj w woreczku przygotowaną ziemię. Teraz y, y, trzeba jeszcze ją najpierw wymieszać, aby ten wynik, jaki wyjdzie na kwasomierzu, był jak najbardziej rzetelny, tak? I co? Tutaj jeszcze przedstawię wam w filmie ten. Wkleję wam, jak to wygląda, jak podczas pobierania. Jak ja to robiłem, zdjęcie zrobiłem akurat, by wstawić do filmu. Także tutaj no troszkę się rozsypało, ale to nikt za to nie będzie nas ścigał. Także co, dajcie chwilę, ja to dokładnie wymieszam i będziemy już wsypywać to do kwasomierza.
Dobra, tak prezentuje się ziemia po wymieszaniu. Najpierw tam miałem ołówka, to wymieszałem tak, a później jeszcze tak jak widzieliście, przykryłem i dobrze przetrząsnąłem tą ziemią. I co teraz, tak jak w instrukcji piszą, trzeba niewielką ilość wsypać do większego zagłębienia i lekko ugnieść. Także już to robimy. Niewielka ilość, myślę tyle. O, jeszcze ciupinkę dołożymy. Tak. Taka ilość w zupełności powinna nam wystarczyć. Tak. Lekko ugnietliśmy i teraz, jak już mamy to zrobione, mamy wsypać, dodać kroplami roztwór wskaźnika, czyli ten płyn Heliga, i następnie odczekać około trzy minuty i po tym czasie powinien nam wynik się pokazać. Także ja tutaj zakropię i tak samo puszczę Wam timelapsa, bo być może jakieś zmiany w trakcie właśnie niego zauważycie. Ilość tego płynu, tak jak czytam, a może nie przeczytaliście na początku filmu, ma, ma pojawić się cienka warstwa właśnie tego płynu na glebie, także myślę, że taka ilość będzie w porządku. I teraz co? Odczekujemy te trzy minuty i sprawdzamy wynik.
Here we go.
Dobra, odczekaliśmy już te trzy minuty i teraz wystarczy, tak jak według instrukcji, przechylić, tak? Także już to robimy. No nie chcę się troszkę przelać. O! I taką barwę ma moja gleba, którą pobierałem. Wydaje mi się, że pH jest w granicach pięciu, bo raczej na żółte to to nie wygląda tak, że pH no trochę niskie, trzeba sobie powiedzieć. Ale słuchajcie, tak jak już wynik znamy, kwestia, czy warto to kupić. Moim zdaniem, jak za koszt trzydziestu sześciu złotych dostajemy taką właśnie płytkę i płyn Liga, dzięki któremu możemy właśnie sprawdzać te pH. Wydaje mi się, że jest warty zakupu to urządzenie, jeśli można to tak nazwać, bo jeśli ktoś nie oddaje do stacji badawczej, to może zrobić, zrobić taki właśnie test, badanie i oscylacyjnie wiedzieć, w jakich granicach waha się pH na jego ziemi, polu. Także jak najbardziej możecie sobie takie coś kupić u siebie, przetestować. I co, ja więcej nie przedłużam. Myślę, że odcinek Wam się spodobał. I co? I do następnego, do następnego odcinka. Na razie.